Siema, witam się z Wami w kolejnym vlogu. Co się dzieje w moim życiu? Ja nie wiem, naprawdę, co jest w tym roku? Po prostu co się dzieje? Jakieś totalnie przełomowe sytuacje w moim życiu się dzieją. Sorry w ogóle za bałagan, mam straszny bałagan w pokoju, wiem, ale ja nie mam totalnie kiedy tego posprzątać. Nie wiem, paczki leżą, jaram się nimi już tak z widoku, bo widzę, że są to na przykład kalendarze adwentowe, ale chciałabym nagrać jakiś taki unboxing czy coś. Nie mam na to przez ostatnie dni czasu, może teraz jest piątek, więc może mi się uda dzisiaj to zrobić, bądź jakoś teraz w weekend. Słuchajcie, jadę dzisiaj do telewizji. Już drugi raz, no nie? Kojarzycie może taki odcinek, jak jechałam do Pytania na śniadanie. Trochę się to różni. Teraz jadę po pierwsze do TVN-u, do Dzień Dobry TVN. I oni do mnie napisali, słuchajcie, w ogóle na TikToku. Ja tam rzadko wchodzę w te wiadomości, więc całe szczęście, że akurat zobaczyłam, bo robią taki materiał o... W sumie wypuszczę ten filmik na pewno już po publikacji, no po, jak to się mówi? No, puszczaniu tego w telewizji. Zapomniałam, jak to się mówi. Emisji? Tak. Więc mogę chyba o tym otwarcie mówić, o challenge'ach, niebezpiecznych challenge'ach. A że ja nagrałam ostatnio, nie wiem, czy widzieliście, takie TikToki po prostu, gdzie zobaczyłam coś takiego i o tym właśnie powiedziałam, żeby po prostu w negatywnym świetle to przedstawić, żeby przypadkiem nikomu nie przyszło do głowy, wiecie, co robić. Ja tam myślę, że będę pytana o to, znaczy mniej więcej wiem, o co będę pytana, ale to wiecie, co się później zawsze jeszcze zmienia, więc ja też tam oczywiście wytłumaczę, dlaczego właśnie to nagrałam i tak dalej. To zrobiło spory zasięg, dlatego oni to zobaczyli. To w ogóle nie było moim celem, szczerze, żeby to zrobiło tak duży zasięg. W sensie, oczywiście chciałam przestrzec ludzi, ale ja nie nagrywałam wcześniej w ogóle takich filmików, więc ja nawet nie wiedziałam w sumie, wiecie, jak to się przyjmie i tak dalej. Nie nagrywałam tego pod jakimś, wiecie, w jakimś celu zrobienia zasięgu, tylko po prostu zobaczyłam to przypadkiem i poczułam taką trochę odpowiedzialność, że muszę coś z tym zrobić, że ja to zobaczyłam. Mi po prostu gały tak, no nie, jak ja zobaczyłam, bo to jest niebezpieczny trend tam z przecinaniem kącików ust, oczu, no generalnie masakra. Jak ja to zobaczyłam, w ogóle myślałam na początku, że to jest jakiś trend makijażowy, później zobaczyłam, że to totalnie ma inny cel i przeraziło mnie to, dlatego stwierdziłam, że no jeżeli to już zobaczyłam tak wcześnie, jeszcze zanim to dotarło do Polski, to powinnam coś z tym zrobić, bo prędzej czy później to zapewne do tej Polski dotrze. I stwierdziłam, że po prostu przedstawię to właśnie w takim negatywnym świetle, dodatkowo jeszcze dałam taką alternatywną opcję, jak jeżeli już Wam się podoba taki efekt, to uzyskać to po prostu konturówką, żeby sobie nie ciąć twarzy zwyczajnie. No i właśnie oni po jakimś czasie to zobaczyli i zbiegło się to z tym, że tworzą taki materiał, więc mnie zaprosili. I słuchajcie, różnica jest taka w porównaniu do tego, co byłam wcześniej w Pytaniu na śniadanie, że to nie jest na żywo. Więc dla mnie już od razu uff, no nie, bo no jest mniejsza szansa, że sobie zrobię jakąś mega wiochę, taką, wiecie, nawet no niezależną ode mnie, no po prostu odwalę jakąś manianę na żywo, no to idzie od razu na żywo. Tutaj wszystko można wyciąć, nie wiem, jak oni to będą to wycinali, do drugiej strony się właśnie trochę stresuję, że ja, wiecie, żeby wyjaśnić coś, ja potrzebuję dużo słów i dużo czasu. Ja się zawsze rozpowiadam, mega rozgaduję. A wiem, że w takich telewizjach oni muszą bardzo to ciąć i mają mało czasu. Dlatego boję się, że właśnie tak to wytną, no bo będą musieli, że nie zachowa to tego sensu, który chciałam przekazać i mam nadzieję, że tak nie będzie. Znaczy wątpię, żeby to zrobili jakoś świadomie, no nie, że o, chcemy zmienić jej słowa, no bo po co, ja nie jestem jakąś, wiecie, popularną osobą, której warto zmieniać słowa i robić z tego dramę. Nie o to pewnie chodzi, tylko po prostu właśnie ze względu na czas może tak być.
Nie wiem, oni w ogóle chcą jeszcze, żebym jakby tam pokazać tak jakby trochę backstage jakby mojego nagrywania i tak dalej. To będzie tam w studiu, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie do końca wiem, o co chodzi tu, ale zobaczymy. Myślę, że będzie miło, fajnie, mam nadzieję. Będzie na pewno <laughs> bardzo duże doświadczenie dla mnie. W ogóle już mi ręka boli od trzymania tego. No bo kurczę, coś takiego doświadczyć w ogóle i to jeszcze jakby wiecie, być tak jakby tam zaproszonym na taką rozmowę. Nie no, mocne, nie? Mocne, po prostu nie wiem, kiedy w ogóle to będzie puszczane w telewizji, czy to na przestrzeni kilku dni, tygodni, nie wiem, zobaczymy. No bo będę chciała to zobaczyć, kurde, ja się będę stresowała. I słuchajcie, ja myślałam właśnie, że ja się nie stresuję. Ja myślałam, że nie, dlatego że tak, po pierwsze jest to temat w ogóle fajny, bo to rzeczywiście coś wniesie. No nie, ja czuję, że można zrobić coś dobrego tą rozmową. Ktoś może zobaczy, jakaś mama, rodzic ogólnie, że właśnie jest coś takiego, dzieje się coś takiego, może warto pogadać z dzieckiem, zanim dziecko to zobaczy, albo po prostu osoba, która, nie wiem, stwierdziłaby, że fajne, zrobię sobie to, a jednak może taka wstawka w tym Dzień Dobry TVN sprawi, że spojrzą na to już w negatywny sposób następnym razem. To jest pierwsza rzecz, że właśnie cieszę się, że ma to jakiś taki cel, a dodatkowo, no jest to mój drugi raz, nie jest to na żywo, więc no i taki temat, co w sobie nie muszę się jakoś mega przygotowywać, no bo mam generalnie w głowie to, co bym chciała powiedzieć, tylko właśnie się stresuję tym, że no ten czas, no nie, że ja się jakoś tak zagmatwam w tej mojej wypowiedzi i no nie, no masakra. Poza tym nie sama ja to będę montowała, więc jeszcze utną coś, co ja jakby chciałam, żeby było ważne, a na przykład nie utną czegoś, co w sumie jest bezsensowne, nie wiem, no zobaczymy. Ale oni też się znają na tym, więc mam nadzieję, że będzie okej. No ale właśnie myślałam, że się nie stresuję. I miałam taki wczoraj dosyć duży luz, w sensie tam taki dreszczyk emocji może trochę tak, ale miałam dosyć duży luz. Ale słuchajcie, noc zweryfikowała, bo ta noc była dla mnie okropna, ja się co chwilę wybudzałam, no po prostu się stresowałam, tylko że ja nie wiedziałam, że się tak będę stresowała, w sensie w ogóle mówię, u mnie noce weryfikują, tak samo był egzamin ostatnio z rachunkowości, ja się do niego nauczyłam, czułam się przygotowana, no jednak poświęciłam dużo czasu, więc to mnie tak stresowało, że ja go po prostu zmarnuję, no nie, że te, nie wiem, 20-30 godzin, które na to poświęciłam, po prostu pójdą na śmietnik, więc tym się jedynie stresowałam, no ale nie sądziłam, że aż tak się stresuję, żeby mieć tą noc taką przerąbaną, no nie? Ja też się wybudzałam cały czas i według mnie noc najbardziej weryfikuje to, czy ja się podświadomie stresuję, bo ja się stresowałam tym bardzo podświadomie, nie czułam tego jakoś bardzo i teraz dosłownie, wiecie, poranek, noc było dla mnie tak stresujące, jakieś okropne sny, co chwilę wybudzanie się, myślenie, że ja już tam jestem, że się spóźniłam i w ogóle masakra. I ja mam ostatnio problem chyba z tym, że stresuję się rzeczami, którymi jeszcze rok temu bym się w ogóle nie stresowała na przykład, w sensie, no wiecie, kto by się też nie stresował idąc do telewizji, what the fuck w ogóle, ale z drugiej strony aż tak, żeby, nie wiem, nie wiem, więc dziwne. Słuchajcie, ubrałam się normalnie, tak skromnie, stwierdziłam, że właśnie chcę ubrać tak skromnie. Wcześniej miałam właśnie powiedziane, żeby się ubrać jasno. Tu nie miałam, więc ubrałam się dosyć ciemno. Znaczy wiecie, taki komplet jeansowy, basicowy, ogólnie włosy, słuchajcie, właśnie wam nie mówiłam, czy ja wam mówiłam, że ja skróciłam włosy? Ej, nie mówiłam wam o tym, o lol. Sorry, ja po prostu jestem tak w tyle ze wszystkim, że nawet zapomniałam wam powiedzieć o tej rzeczy. Ogólnie te włosy są też teraz zakręcone, one są takie trochę jeszcze skręcone mocno.
Poluzują się spokojnie, ale właśnie nie chciałam ich tak nadmiernie rozczesywać, żeby wytrwały moją podróż do Warszawy, bo jadę pociągiem. No ale właśnie ja je obcięłam ostatnio i słuchajcie, nie sądziłam, że będą aż tak krótkie. W sensie, no one mówię, no jak są proste, to są dłuższe, one są po prostu pocieniowane i ja nie umiem, od kiedy je pocieniowałam, ich układać. Naprawdę. Cieszę się w sumie, że je skróciłam, no bo to też, wiecie, takie odżywienie, coś też ciekawego, nowego, innego, plus fajniej mi się je w sumie też związuje. Jakoś łatwiej mi się robi fryzurę, jak one są na tyle krótkie. Dobra, słuchajcie, ja się muszę zbierać, bo jadę w ogóle autem na dworzec, bo no jadę na dworzec, z którego po prostu te pociągi mi się lepiej ułożyły godzinowo, więc mam trochę dalej, nie wiem jak tam z parkingiem, więc muszę wjechać wcześniej, żeby po prostu się nie spóźnić. Mam nadzieję, że mi się pociąg nie spóźni, bo z tego dworca się często spóźniają pociągi do Warszawy, a wtedy byłaby mega masakra, więc będę musiała dawać znać tej dziewczynie, z którą będziemy gadać. W sensie dziewczynie tam też trochę niezręcznie było, bo raz byłyśmy na ty, raz na pani i w ogóle. Też właśnie mniej mnie trochę stresuje fakt, że my już rozmawiałyśmy przez telefon i to kilka razy, więc ja już wiem, z kim ja będę gadała i tak dalej, to jest taki trochę luz, ale no ogólnie nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Więc dzisiaj mam taki dzień, wstałam wcześniej, jadę, później wracam, siadam do pracy, bo muszę, wiadomo, popracować zdalnie na szczęście, więc spoko, w domu sobie popracuję. No i przydałoby się coś ogarnąć na studia, ale to może w pociągu zrobię, zobaczymy, bo no mam w następnym tygodniu oczywiście znowu trochę rzeczy. Ogólnie teraz na tych studiach mam najgorszy taki moment. Wiecie, to jest taki okres, że się zaczyna kończyć semestr powoli, zaczynają się już zaliczenia takie typu egzaminy, ale jeszcze się nie pokończyły ćwiczenia i po prostu jest masa tego wszystkiego, nawał straszny i co chwilę coś mam na te studia, więc już nawet nie wiem, w co ręce mam wkładać, no i muszę takie sytuacje wykorzystywać, jak na przykład w pociągu, żeby po prostu to trochę nadrabiać. Jest sukces. Dojechałam na dworzec i zaparkowałam, bo to jest naprawdę duży sukces o tej godzinie. Mam wrażenie, że ludzie jeżdżą właśnie na przykład do Warszawy do pracy, to wiecie, zajmują te miejsca jakieś 7, nawet wcześniej, no i później stoją tu do późna i te wszystkie miejsca są zajęte, ale zrobiłam ogólnie taki wstyd, słuchajcie, ja mam czasem takie dni, że mam fobię jakąś społeczną, w sensie, że wolę do ludzi nie zgadywać tak dalej, jak nie muszę, a czasem mam tak, że jestem wręcz jakoś, nie wiem, nadmiernie otwarta. I wydaje mi się, że jak mam wewnętrzny stres, to jestem bardzo otwarta do ludzi i jakby nie wstydzę się czerpać pomocy, pytać i tak dalej, a kiedy mam jakiś duży luz, to właśnie o dziwo bardziej się wstydzę. I no teraz jestem tak trochę postresowana tą sytuacją, no nie? Więc ja, słuchajcie, podjeżdżam na ten parking i pytam randomowego pana, proszę go, żeby opuścił szybę. On siedział z żoną w samochodzie, ja tak, przepraszam. Czekajcie, bo kolejną wiochę tutaj sobie robię właśnie, bo zaraz wam powiem. I tak, przepraszam, czy wie pan, czy to jest parking miejski? A on, miejski? Że jak? Ja mówię, no miejski, no, czy trzeba pobrać bilet i tak dalej. Bo ja nie wiecie, no wolałam się dowiedzieć, niż zaraz dostać mandat. Bo serio nie ogarniam tych parkingów, to jest bardzo dziwnie na tym dworcu. Jest jeden taki, drugi taki. I on, że nie, no normalnie można zostawić samochód. A ja tak, aha, czyli nie trzeba pobierać biletu. I on taki, wiecie, taki kochany był, taki, nie, nie trzeba, nie trzeba. Mam nadzieję, że dobrze mi powiedział, ale widzę, że nikt nie ma tu biletów, więc oby.
Słuchajcie, miejsca nie mogłam za cholerę znaleźć. Jeździłam, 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 jeździłam. Na szczęście przyjechałam wcześniej, więc spoko, nie masz takiego stresu. No ale widzę, że jakiś chłopak podchodzi do samochodu, w sensie chłopak. Ja jestem przyzwyczajona, że jak ktoś jest mniej więcej w moim wieku, to ja do niego mówię na ty. I on widać, że w szoku. Polacy ogólnie nie są chyba jakoś tak przyzwyczajeni do tego. I ja właśnie podchodzę, podjeżdżam, mówię, słuchaj, będziesz stąd wyjeżdżał? On to, tak. A ja, a no to super, to sobie zajmę twoje miejsce, nie? I dobrze, że zapytałam, bo zaraz ktoś by mi zajął, bo przejeżdżał tuż obok, więc całe szczęście. Zrobiłam jeszcze siarę, bo nie umiałam w to miejsce wjechać. Taką wiochę zrobiłam, ale udało mi się wjechać, a on biedny, widać, że czuł presję, że ja się go zapytałam, wyjechał szybciej i przez to musiał odśnieżać na środku parkingu samochód. Ja bym poczekała przecież, ale on pewnie poczuł presję, że ja, wiecie, że czekam na to miejsce. No albo myślał, bo to w sumie nie było takie odśnieżanie śniegu, tylko takie bardziej lodu, może myślał, że mu to się odparuje po prostu. No oby. I chciałam mu pomóc, wyjść i mu pomóc odśnieżyć, ale nie mam odśnieżaczki sama i jakby popadał teraz śnieg w ciągu dnia, kiedy ja będę w tej Warszawie, to nie wiem, czy ja będę odśnieżała szczotką do włosów.
Dobra, tutaj już jechałam pociągiem i powiem Wam, że stresowałam się dodatkowo, bo mój pociąg spóźnił się pół godziny. Strasznie głupio mi było, no ale nic nie mogłam zrobić. Zadzwoniłam, oczywiście przeprosiłam. No i wiecie, ekipa była tam do którejś godziny, ale na szczęście udało nam się ze wszystkim zdążyć, więc przynajmniej zobaczcie, jaki miałam ładny śnieg za oknem. I w ogóle miałam dużo rzeczy do roboty na studia, ale nie byłam w stanie w tej drodze tego zrobić. Trochę ogarniałam to w powrotnej, ale tutaj jednak stres był duży. Wcisnęłam w siebie skyra, bo śniadania praktycznie nie jadłam, a jednak staram się zawsze coś zjeść. No ale ciężko, nie dość, jak się wcześniej wstanie, jeszcze się stresuję.
Słuchajcie, ogólnie dojechałam już, jest masakra. Znaczy, no jestem spóźniona, ale wszystko oczywiście dogadałam. Właśnie, bo no nie miałam wam jak za bardzo powiedzieć, bo po pierwsze wstyd, a po drugie głośno było. Więc pociąg mi się spóźnił, oczywiście tego się najbardziej obawiałam. No ale na szczęście dałam znać tam i czekają na mnie. Najgorsze jest to, że ta ekipa do nagrań ma o 15 kolejne nagrania, więc jakby do tej godziny mamy czas, dlatego ja sobie przebukowałam bilet powrotny na godzinę później, żeby na pewno zdążyć i żeby przeze mnie, wiecie, nie było takiego problemu. Wiem, że to nie jest moja wina, ale no i tak ich przeproszę i w ogóle, no bo wiecie, no to jednak ja nie dotarłam na czas. Nie lubię strasznie takich sytuacji, zwłaszcza jak są właśnie niezależne ode mnie. Najgorsze, co może być zawsze po wyjściu z dworca dla mnie w Warszawie, to ogarnięcie się, gdzie ja w ogóle mam iść, w którą stronę, żeby znaleźć kierunek. Ale złapałam kierunek, zadzwoniłam. Mam zadzwonić, jak będę na miejscu, oni po mnie zejdą, bo tam się nie da tak jakby, wiecie, wejść po prostu, tylko ktoś was musi wprowadzić, ale stresuję się, powiem wam. Jeszcze ten stres mi się spotęgował przez właśnie to opóźnienie pociągu.
Słuchajcie, dostałam zgodę, żeby Wam pokazać, jak to wygląda to studio, więc proszę bardzo, tutaj nie bez ludzi, ale tu my będziemy nagrywać za chwilę. Taki jest zaaranżowany właśnie neutralny kącik przytulny. A tam jest to, co widzicie zawsze w telewizji, tam jest kuchnia. Zobaczcie, tutaj jeszcze Wam pokazuję kuchnia. I tutaj no naprawdę takie dobre robią te potrawy. Podobno wszystkie od razu schodzą zawsze, jak się skończy program. I zobaczcie, ile oni mają tu przypraw.
Czy wy to widzicie? Normalnie cała spiżarnia.
Siema, słuchajcie, ja w ogóle pierwszy raz od kiedy pocieniowałam włosy, zakręciłam je na skarpety. Coś poszło nie tak, ewidentnie, nie no jest masakra. Ale dobra, ja idę dzisiaj tylko do lekarza, a tak to siedzę w domu i się uczę. Taki jest mój plan dnia, to są moje dwa główne zadania. A no i pracuję, no i praca, tak, a już do pracy trochę zrobiłam, specjalnie właśnie wcześniej wstałam. I słuchajcie, chciałam się do Was odezwać, ponieważ jeszcze chciałam skończyć jakby tego vloga, powiedzieć Wam kilka słów na koniec, co do tego mojego tam wystąpienia w Dzień Dobry TVN. Wiecie, że jest tydzień od kiedy... Czekajcie, tak, nie, nawet więcej. Dobra, załóżmy tydzień, od kiedy tam byłam. Tego chyba jeszcze nie było w telewizji. W sensie nie wiem, bo ja nie oglądam codziennie. Właśnie teraz na przykład jak mam taki poranek, to ja sobie puszczam tak w tle, żeby zobaczyć, poza tym się tak wciągnęłam. I to jest w sumie teraz dla mnie taka rutyna, że jakiś tam program śniadaniowy leci w tle. Lubię ten vibe. To jest taki przyjemny początek dnia. Nie mogę patrzeć na ten łeb, to jest jakiś w ogóle... Co to jest? Dobra, będę musiała rozwiązać te włosy. Jest pierwsza opcja taka, że ja to przegapiłam, po prostu nie widziałam, jak to puścili, ale wydaje mi się, że ktoś by mi dał znać. Po pierwsze, ktoś z widzów mógłby zobaczyć. Po drugie, jak wtedy nie mówiłam nikomu, w sumie, no tak, no nie zapowiadałam, że będę w pytaniu na śniadanie, to mega dużo osób do mnie napisało, dzień później pytało i tak dalej, czy byłam, więc ludzie, wiecie, oglądają takie programy, wyłapaliby. Druga opcja, że jeszcze tego nie puścili, najbardziej prawdopodobna, a trzecia w sumie taka, że mogłam zrobić tam aż taką siarę, że stwierdzili, że jednak tego nie puszczają. To też jest możliwe. Wątpię, żeby aż tak, bo w sumie oni to montują, no mogą wybrać co chcą, jakby nie patrzeć, mogą sobie dograć narrację i w ogóle, więc coś tam by na pewno z tego skleili. Chociaż no nie narzekałabym jakoś, bo powiem Wam szczerze, że właśnie chciałam Wam dać takie odczucia po tym. Ja nie jestem bardzo zadowolona z tego, jak ja tam się wypowiedziałam. Po prostu gdybym umiała mówić, kurde, zwięźlej. Obawiam się, że ja się nie potrafię wypowiadać w takich krótkich form. No dobra, niby tam, wiecie, nagrywam TikToki i tak dalej, no ale ja sama decyduję o tym, ile on będzie trwał, sama sobie to montuję, ewentualnie jak mam jakieś właśnie takie ważniejsze wypowiedzi, to tutaj na YouTubie zawsze. A tam mamy określony czas, który ja nawet nie wiem, jaki jest do końca. I jeszcze jest ten stres, wiadomo, to wszystko. I ja zdecydowanie się nie wypowiedziałam tak, jak planowałam. W sensie rozwinęłam to jakoś, w ogóle nie, wiecie, nie tak konkretnie. Znaczy myślę, że coś tam jest do wycięcia oczywiście, ale obawiam się, że jakby wiecie, jeżeli ktoś to inny montuje, a nie ja, to on nie wie do końca, co ja miałam w głowie i jakby co miałam <laughs> chęć przekazać. Gdy ja to montuję, no to ja to zrobię tak, żeby ten sens z mojej głowy został zachowany. I boję się, że tutaj, jeżeli oni będą to chcieli tak mega skrócić, to po prostu no, powycinają takie fragmenty, wiecie, no co mi się to nie sklei w ten przekaz, który chciałam. Więc ogólnie z samego mojego wystąpienia tam nie jestem zadowolona. Musiałabym się chyba nauczyć tak trochę kompresować te myśli i wtedy bym się nadawała bardziej do takich rzeczy. No i jakoś, wiecie, mam też różne dni. Czasem mam taki dzień, że mam takie mega flow, w sensie, że w ogóle się nie zająknę, mówię od razu to, co chcę, nie brakuje mi słów. Dzięki temu też jest mało wycinania później w montażu, a czasem mam takie dni, że nie potrafię powiedzieć prostego zdania. No i mam wrażenie, że to jest kwestia wyspania, właśnie jakiegoś takiego wypoczęcia głowy. Wtedy mam takie dobre dni i rzeczywiście ja nagrywam i praktycznie nic nie muszę ciąć, tylko tam tnę, żeby było bardziej dynamicznie. A mam czasami coś takiego, że ja powtarzam 50 razy coś i nie wiem, ciągle mi się plącze język, jak mówię, jedno zdanie, proste zdanie, kilka słów, no nie? No i właśnie teraz miałam, znaczy w tym, jak byłam Dzień Dobry TVN, miałam słaby dzień na to. Byłam zmęczona, byłam zestresowana, po tygodniu tak naprawdę też ciągłego robienia czegoś, takiego chaosu. No więc to nie wróżyło dobrze i rzeczywiście ciężko mi się było wypowiedzieć, mimo to, że sobie tam mniej więcej w głowie układałam, co bym chciała powiedzieć. A jednak zazwyczaj jak nagrywam na przykład tutaj, no to lecę z takim flow, wiecie, bez żadnego przygotowania. Niemniej jednak uważam, że było to super doświadczenie, wiecie, po prostu tam pojechać, poznać tych ludzi, zobaczyć. I stwierdziłam, że trudno, bo chciałam poczekać z publikacją tego właśnie, z dograniem tej końcówki, jak ja to zobaczę, żeby moją opinię wyrazić, po prostu jak to wyglądało i tak dalej, jak wiecie, jak to się ogląda, jakie moje wrażenia stamtąd. No ale niestety nie było tego chyba jeszcze, albo ja przegapiłam, albo tego nie będzie, <laughs> nie wiem. Więc po prostu Wam nagrywam, żebyście mieli tego vloga, żeby on się też tak nie przedawnił. Jeżeli to by jakoś bym trafiła na to, że to będzie, to się dogram Wam do kolejnego po prostu vloga i Wam jeszcze opowiem, jak to finalnie wyszło, może pokażę. No ale patrząc na to, jak ja rozciągałam te wypowiedzi i nie rzucałam takimi konkretami, to myślę, że tutaj kwestia montażu to będzie tak naprawdę kluczowa, jak to wyjdzie. Chociaż mega się cieszę, że rzeczywiście tamten przekaz, no mam nadzieję, że taki on zostanie wyciągnięty ostatecznie, jest jednak taki, że coś daje, w sensie, że wiecie, że to nie jest rozmowa o pogodzie, tylko to jest rzeczywiście przekaz, który no, komuś może pomóc i to mnie bardzo cieszy, że w czymś takim mogłam wziąć udział i ogólnie no, jestem mega wdzięczna, że w ogóle, wiecie, chcieli ze mną pogadać i mogliśmy chociaż na kogoś, jedną osobę pozytywnie jakoś wpłynąć, że właśnie przestrzec i tak dalej. No i tak jak mówię, doświadczenie, które zostanie ze mną tak naprawdę do końca życia i to uważam, że jest mega cenne, no przecież to będę dzieciom opowiadała. Słuchajcie, ja muszę się zbierać już do lekarza, jadę do endokrynologa. No i tak jak powiedziałam, wracam, praca, nauka i to są moje dwie główne rzeczy na dzisiaj. Oczywiście pomontuję jeszcze, tak, to też sobie dodaję. Jakieś tam podstawowe takie pierdoły, które muszę porobić, no to też. Kolejny tydzień będę miała na studiach mega zawalony, mega zawalony. No ale na rzecz tego, że w sumie jeden egzamin na przykład nie musiałabym go teraz pisać, mogłabym go pisać w styczniu, ale no dzięki temu styczeń będę miała luźniejszy, tak to bym miała styczeń znowu zawalony. A wolę mieć, wiadomo, ja jestem osobą, która lubi mieć wszystko szybciej zrobione i nawet takim większym kosztem zmęczenia fizycznego, psychicznego, żeby później mieć świadomość, że mam luźniej dzięki temu, że zrobiłam coś szybciej. To jest w sumie szczerze niby plus, Że mam coś takiego, ale z drugiej strony zaczynam dostrzegać, że to jest bardzo duża wada po czasie, bo kiedyś miałam tak, że wiecie, że po prostu szybko miałam wszystko zrobione, wszystkie obowiązki i okej, i później miałam luz. No ale jak teraz widzę, że jestem mocnym pracoholikiem, to to, że ja zrobię dużo rzeczy wcześniej i szybciej, to nie znaczy, że ja później będę miała luz, tylko że ja sobie wezmę nowe rzeczy na głowę. I jeszcze minus tego jest taki, że przy takich pracach, na przykład właśnie, wiecie, zawodowych, czy właśnie pracach na studiach typu, no nie wiem, jakiś projekt na studia bardzo duży, albo właśnie w pracy, jakaś taka praca typowo projektowa, bądź jakieś takie rozciągnięte w czasie obowiązki, no są dla mnie bardzo męczące psychicznie, bo ja lubię mieć zrobione wszystko szybko i mieć później świadomość, że ja już to mam zrobione i mam to za sobą, a nie, że ja jeszcze cały czas mam to przed sobą, więc to jest takie coś, co trzeba sobie tak w głowie trochę ułożyć, żeby do tego podchodzić zdrowo, a nie właśnie tak jak ja podchodzę, że najchętniej to ja bym wszystko zrobiła od razu, mimo to, że na przykład czasami później znaczy lepiej w przypadku, nie wiem, jakiegoś projektu na studiach, bo mamy więcej informacji, no chociażby praca magisterska będzie znowu kolejnym takim projektem, bardzo dużym i ciężkim dla mnie psychicznie, bo ja bym najchętniej to już chciała mieć zrobione od razu, mimo to, że to wymaga bardzo dużo czasu i zaangażowania i nie da się tego zrobić tak na raz właściwie dobrze, więc ja jestem po prostu załamana, zwłaszcza jeszcze mając świadomość, że ja będę pracowała oprócz tego i miała normalnie zajęcia na studiach, to będzie okropny czas. Tak się chciałam do Was jeszcze na koniec odezwać i co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!